Ale nie, no teraz już mi się nie chce gadać. Czy to już się kameruje? <laughs>
Się kameruje, panie Milko.
No to jedziemy z tematem.
Gdzie jedziemy dzisiaj, Miniu?
Jedziemy na spotkanie z moją przyjaciółką Asią. Ostatni raz widziałyśmy się w sierpniu w Polsce. No i teraz widzimy się na Teneryfie, bo ona przyleciała zwiedzać wyspę z chłopakiem i swoją mamą. <laughs>
O.
Także w tym tygodniu już mamy drugie spotkanie z ludźmi z Polski i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego powodu. Nie ma nic lepszego niż to, że ktoś tutaj przylatuje i chce się z nami spotykać.
A jeszcze ktoś będzie teraz?
W najbliższym czasie, no za 2 tygodnie przyjeżdża sąsiad Polak, który pomieszkuje tutaj, przyjeżdża tylko na tydzień bądź na 2 tygodnie, no więc z Kubą też będziemy gadać, też to jest dobry zawodnik, pozdrawiamy serdecznie.
Sąsiad przyjeżdża.
<laughs>
Chyba będziemy kupować auto, z tego co słyszałem.
O, Kuba będzie kupował auto.
Coś nabąkiwał, że będzie chciał auto kupować.
O jacie, to ty już masz pewne doświadczenie w tej kwestii, to mu pomożesz.
No ja tu miałem więcej szczęścia niż chyba doświadczenia w tej kwestii.
No, bo trafiłeś na Kubańczyka, który raczej cię nie oszukał, <laughs> bo tutaj to trzeba uważać na każdym kroku w tej kwestii.
No. I który umiał wszystkie papiery za mnie załatwić, więc też spoko, nie?
No. Ba kraje ciepłe latynoskie mają to do siebie, że jest jeszcze więcej niepewnych tematów niż w środkowej bądź północnej Europie.
W Polsce na ten przykład.
Co w Polsce na ten przykład?
No, że taki dodgy kraj, że też mogą cię wydymać gdzieś i oszukać, co nie?
No, ale w Hiszpanii jeszcze bardziej cię wydymają niż w Polsce, to raczej już to wiemy.
Tak? A w Meksyku?
<laughs> A w Meksyku, człowieku, tam to wiesz, narkos rządzą.
No.
<laughs> Jak chcecie temat, jak się kupuje samochód na Teneryfie, ogólnie w Hiszpanii, jakie są ceny tutaj samochodów, co też można się przerazić, jest po prostu znacznie drożej niż gdziekolwiek indziej, no to możemy nagrać taki odcinek w przyszłości.
Tak, mogę to opowiedzieć na przykładzie Peugeota Bożego, którym jeżdżę. Piękny bolid z 2004 roku. Jedyne 2000 w ogóle nie bity.
<laughs> A w ogóle nie bity.
W ogóle. <laughs> W ogóle. Tak ni chuja, no igła normalnie jest, no.
W domyśle bity z każdej strony, ale silnik jeszcze jeździ.
<laughs>
No i takie cudo kosztowało aż 2000 euro, co nie?
Tak. No.
Bo taniej się nie da, bo tutaj byle...
Kurwa.
<laughs> Sorry, ale ktoś zajechał drogę.
Bo tutaj byle jaki szrot tyle kosztuje po prostu. Gdzie w UK takie auto by kosztowało 700 funtów, czyli ponad połowę mniej ogólnie.
Nie, mniej. No. Także kiedyś ktoś z UK zastanawiał się, gdzie się podziewają wszystkie szroty i stare auta, których już nikt nie chce. No to właśnie mam taką jedną teorię, że one pojawiają się w tego typu krajach. Jest tam z nich robiony porządek. No i mają drugie czy trzecie życie nawet potem.
No, trzeba 3 razy pojechać promem, żeby się tu dostać, no ale może to być gra warta świeczki. <laughs>
No w ogóle graty, które tu jeżdżą, złomy, to też jest dobry temat na opowieść osobną. Występują tu samochody, które w Polsce już dawno wyginęły. Na przykład FSO Daewoo Matiz z silnikiem 0,8 jak najbardziej występuje. Renault Twingo to takie pierwszej wersji, to takie z taką buźką uśmiechniętą, też tu jeszcze nie zgniło. Citroen C15, taki van, który jest produkowany od 78 roku. Dalej jak najbardziej służy, wozi ziemniaki. Pojedziemy sobie przez Los Caldrones, to się nazywa? Co to jest Los Caldrones, Emilia?
Przedmieścia San Isidro.
A co to jest San Isidro?
Wioska, obok której mieszkamy.
Czyli to są przedmieścia przedmieściów?
Tak.
Albo przedmieścia Zadupia.
A my mieszkamy na zadupie w środku pola, ale jesteśmy przeszczęśliwi, bo możemy chodzić na spacery pomiędzy polami, gdzie auta nie jeżdżą i z kotem chodzimy. <laughs>
Następuje teraz prędkość przewozowa 100 km na godzinę,
Więcej nie radzę.
bo więcej zaczyna, jakieś wibracje z tyłu zaczynają być odczuwalne, więc wolę nie <laughs> ryzykować.
<laughs> No, nie wiadomo, co to jest. <laughs>
Emilka, gdzie teraz jesteśmy?
Wjeżdżamy teraz do najbardziej popularnego kurortu na Teneryfie, który nazywa się Costa Adeje. I my nie jesteśmy przyzwyczajeni, jak tutaj jeździć <laughs> autem i po prostu mamy śmierć w oczach, boimy się i Marcin cały czas klnie pod nosem, że Boże, jak tu się jedzie.
Emilka, co będziemy tutaj robić?
Idziemy na spotkanie z moją przyjaciółką Asią.
O,
<laughs> Nie widziałam się z nią wiele miesięcy, więc nie mogę się doczekać, żeby z nią pogadać.
a kogo naśladuje Marcin?
Marcin naśladuje teraz prezenterkę z programu Polacy za granicą. <laughs>
A jaka to historia jest związana z tą panią?
Historia jest związana taka, że te panie prezenterki z tego programu zadają pytanie, skąd jesteś z Polski?
Tak.
<laughs> I to jest Marcina ulubione pytanie i mu to rozwala myśli. <laughs>
No, a co cię pani zapytała w programie w Belfaście, jak byłaś? Pamiętasz, czy nie?
No dużo rzeczy mnie pytała.
Emilka, dlaczego spotkaliśmy się pod tą wielką rybą? <laughs>
<laughs> Bo jest to symbol tego miasta, jest to taki główny punkt rozpoznawalny, bo jest to miasto portowe, dlatego tutaj stoi ryba przy porcie i jak ktoś powie spotkajmy się pod rybą, to każdy wie, gdzie to jest.
Tak.
<laughs>
No. A teraz jedziemy do targu w budynku, czy w targu na dworze?
W targu na dworze, w takim prawdziwym targu, nie w budynku, <laughs> gdzie są takie po prostu stragany pod gołym niebem, a na Teneryfie jest to możliwe praktycznie cały rok, bo tu jest ciepło i nie pada. <laughs> Jestem, słuchajcie, dotarłam do miejscowości Los Gigantes na największe i najwyższe klify na Teneryfie. Nigdy wcześniej tu nie byłam, mimo że to jest jedna z głównych atrakcji turystycznych, ale w końcu dziś udało się. I tak, póki co jesteśmy w porcie, w marinie, przy poziomie 0 i zaczynamy wycieczkę właśnie z tego punktu, ale pójdziemy tam kawałek pod górkę do tej miejscowości, dlatego że wtedy te klify będzie widać z góry w pełnej okazałości i będzie znacznie lepszy widok, taki aż zapierający dech w piersiach, bo na razie jak ja je widzę tak z poziomu zero, no to nie jest mega, ale będzie lepszy widok. Mega mi się tutaj podoba, naprawdę polecam tutaj przyjechać, bo no to jest jedyne miejsce na całej wyspie, gdzie rzeczywiście możecie takie klify podziwiać. Nigdzie indziej takich klifów nie ma, także Los Gigantes naprawdę super widoki. <laughs> Nadal jesteśmy w miasteczku Los Gigantes, podziwiamy widok na morze. Tu akurat nie ma klifów, ale jest takie fajne wybrzeże podziurawione, szum morza, słońce świeci, wszystko się zgadza. Jest luty, jest ile stopni?
22!
22 i tu cała wycieczka, proszę bardzo. <laughs> Jak się podoba Teneryfa?
Woo! Jest pięknie!
Polecacie, żeby tu przylecieć?
W lutym.
Tak, w lutym, bo dlaczego?
Bo jest ciepło.
Tak. I można siedzieć przy morzu bez kurtki, prawda? <laughs> No, także wycieczka bardzo zadowolona, wszystkim się wszystko podoba i zaraz idziemy dalej tam oglądać te piękne klify.
No i zrobiło się naprawdę ciepło. Tutaj kwitną wszędzie takie pachnące oleandry. Pachnie ładniej niż jakiekolwiek <laughs> perfumy. I są wszędzie widoki na te klify, bo klify są jakby dookoła wioski. W ogóle wioska została wybudowana tak jakby pod klifami. Teraz idziemy jeszcze wyżej na punkt widokowy, z którego będzie najlepiej te klify widać. A tutaj wszędzie ludzie mają mieszkania z przepięknym widokiem po prostu na zatokę z klifami. Także jestem zakochana w tym miejscu, naprawdę polecam, żeby zobaczyć klify <laughs> Los Gigantes. No to jest część wyspy tak na zachodnim południu, czyli niedaleko od tych wszystkich głównych kurortów, gdzie zapewne będziecie spać w hotelu. I stąd można też popłynąć łódką na oglądanie delfinów i wielorybów, albo do wąwozu Maska, który też jest bardzo piękny, z bajecznym krajobrazem. Warszawski dzień, warszawski dzień, warszawski dzień. Nie, tak, Niemen, Czesław Niemen, piosenka na Teneryfie.
Nasi tu byli.
Prawdopodobnie jest tam jakiś remont.
Tak, remont jest i wiadomo, kto go robi.
Wow. Nagraliśmy ten, że Czesław Niemen śpiewa na Teneryfie. <laughs> No.
Weź to na chwilę.
No. Powiedzieliśmy, że nie ma tu plaży, a jednak jest.
No, chyba to nie było do końca prawda.
Pokaż plażę w Los Gigantes przy klifach. Nawet ludzie pływają, jak ładnie widać z góry.
No.
No, ucho mam za małe. Asia, zaczekaj, ucho mam za małe.
A to nie jest
Wcześniej powiedzieliśmy, że w miejscowości Los Gigantes nie ma plaży, ale jednak robimy sprostowanie. <laughs> Okazuje się, że jest. Zobaczcie, tutaj ludzie sobie pływają. W ogóle z góry mamy widok na plażę. Widać dno tej plaży, woda jest naprawdę czysta. I zarówno ludzie na plaży, jak i my tutaj na pagórku mamy cudowny widok na klify. W ogóle słońce wyszło teraz. Jest po prostu kozacko. No, lepiej nie umiem tego <laughs> nazwać.
A widzicie, co jest tam przed nami? Może nie widać tego aż tak bardzo, bo jest lekko za mgłą, jak to na ogół z dystansu, ale to jest wyspa La Gomera, która też jest zamieszkana przez ludzi. Jest dosyć mała, znacznie mniejsza od Teneryfy i cała La Gomera jest w ogóle parkiem krajobrazowym. I jest tam las wawrzynowy. Także też na pewno jest to miejsce warte uwagi, godne polecenia. Na pewno kiedyś tam popłynę promem. Tak jak widać, to jest bardzo blisko. I właśnie tutaj z klifów Los Gigantes jest super widok na La Gomerę. I na zakończenie dnia znowu przyjechaliśmy na ładny widok, ale tym razem nie klify, tylko góry w miejscowości Adeje, 10 minut od kurortu Costa Adeje. I jest taka ładna restauracja Otelo z widokiem w ogóle na wąwóz. Tutaj jest ścieżka, można pójść sobie na wycieczkę do wąwozu, ale to jest tylko od poniedziałku do piątku, tam od 8 do 13 około, dobrze, o ile dobrze pamiętam. No i najedliśmy się kurczaka po kanaryjsku, tak o, po kokardy, jak to się mówi. I teraz już trochę nam się nie chce iść gdzieś tam bardziej pod górkę, no ale widoki są takie jak w górach, że fajnie popatrzeć. Dzisiaj cały dzień był typowo widokowy. <laughs> Tak, tu jest ekipa dzisiejsza, wycieczka, Asia, Adam i mama Asi. I podobało Wam się?
Bardzo.
Pewnie, że tak.
Udany dzień na Teneryfie?
Tak, bardzo.
Widoki kozackie?
Tak.
Kurczak też dobry. Tak, zobaczcie, jacy zadowoleni. To przyjeżdżajcie na Teneryfę, to będziecie tak samo zadowoleni jak oni dzisiaj. <laughs>